Pierwsze, pierwszym narzędziem, które chcę Wam przedstawić, przekazać, zainspirować, jest miernik naturalnego potencjału do optymalizacji. I teraz na czym on polega? Otóż w każdej z naszych organizacji mamy do czynienia z dwoma siłami. Jedna, jedną siłą jest wzrost ilości pracy, a drugą siłą jest spadek liczby pracujących. Ja za chwilę wyjaśnię szczegółowo, jak to działa, ale skupmy się na tym wzroście ilości pracy. I słuchajcie, tutaj nie chodzi, nie, nie mamy magicznej kół, znaczy chcę Wam zadać pewne pytanie, jeszcze proszę, nim uzupełnicie to, gdybyście mogli posłuchać. Jak przewidujecie, jaki jest szacowany wzrost ilości pracy w Twojej organizacji, tak procentowo w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym? I uwaga, nie macie magicznej kuli, wiem, ale macie jakąś wiedzę, jakieś przypuszczenia i dajcie swój najlepszy możliwy szacunek na tej bazie, tak? I ten wzrost może być związany z tym, że przejmujecie nowych klientów, albo na przykład wolumen y, spraw obsłu-, y, klientów, których już obsługujecie, wzrasta, albo też, y, y, przejmujecie nowe, nowy typ pracy, y, który już dotychczas obsługiwaliście. I w związku z tym jedno, druga, trzecia przyczyna, suma tych przyczyn daje na przykład trzydziestoprocentowy wz-, trzydziestoprocentowy wzrost, szacowany oczywiście ilości pracy, zadań, która do Was, y, będziecie mieli do realizacji Waszej organizacji. I teraz proszę, podajcie swoją liczbę. Ciekaw jestem, co podacie. Dajmy sobie pięć sekund i zobaczmy, jaki jest wynik. Aha, widzę, że dominuje przedział między dziesięć a dwadzieścia, y, chociaż, y, też jest sporo większych odpowiedzi. Ok. I teraz słuchajcie, z tej perspektywy patrząc, jeżeli byśmy sobie wyobrazili, teraz, y, odpowiem na, y, zachęcam Was do drugiej części. W drugiej części chciałbym, żebyście wyobrazili sobie następującą sytuację. I to może nawet być sytuacja z obecnego roku, albo też równie dobrze może być z przyszłego, na przykład dwa tysiące dwudziestego dwa. Otóż wyobraźcie sobie sytuację następującą, że w trakcie tego roku nie będziecie zatrudniać ani jednej nowej osoby. W sensie takim, że nie będziecie nikogo rekrutować, nikogo rekrutować, nikogo zatrudniać. I o ile, gdyby tak było, to jest hipotetyczne, to ja nie mówię, że to nie jest moja rekomendacja, ani to nie jest, ale macie zamrożone jakiekolwiek, jakiekolwiek rekrutacje. To jak sądzicie, o ile was mniej będzie po całym roku z powodu odejść naturalnych pracowników? Po prostu ktoś zmienia lokalizację, zmienia, nie wiem, zainteresowania, mąż wyjeżdża, dostał pracę za granicą, wyjeżdżają razem. Ile osób odejdzie z waszej organizacji, bo na przykład, nie wiem, obsługuje przejdzie do innego, innej jednostki organizacyjnej w ramach waszej firmy, czyli jest rotacja stanowisk w firmie, ale odejdzie z waszej części. Pracuje w tej samej firmie, ale już nie w waszej organizacji, w związku z tym tak naprawdę go tutaj nie ma. A ile osób, o ile mniej fizycznych rąk do pracy, bo tu mówimy o rękach do pracy, a nie o jakby głowach, je, będzie z powodu bardzo naturalnego, jakim są urlopy macierzyńskie czy dłuższe, przedłużone zdrowotne, związane właśnie z okresem przygotowania do porodu. I o ile was procentowo mniej będzie z tych naturalnych powodów, na które wasz wpływ jest bardzo, bardzo ograniczony. Zaznaczcie proszę teraz odpowiedź i to, to jest właśnie tutaj, tutaj macie skalę. Ciekaw jestem, o ile, jak się spodziewać, o ile was może mniej być. Zobaczmy w takim razie, jakie tutaj są wyniki. Ciekaw jestem bardzo tych wyników. Pokażmy wyniki, proszę. Aha, i tutaj widzę, że bardziej różnorodny jest rozkład, ale gdzieś tam dominanta jest pomiędzy dziesięć a piętnaście procent. Okej, dobra. I teraz słuchajcie, wyobraźmy sobie, że właśnie macie dziesięć procent, piętnaście procent wzrostu i dziesięć procent jakby tego spadku liczby pracujących. I teraz co to jest? To jest tak, słuchajcie, że co my robimy tak naprawdę z tą przestrzenią? Moje doświadczenie jest takie, że w dziewięciu na dziesięć organizacji dominującą metodą radzenia sobie z, z tym problemem, e, którym jest duża ilość pracy i, i jakby rotacja pracowników, e, jest aspekt związany z tym, że rekrutujemy, rekrutujemy te osoby. Rekrutacja niesie ze sobą szereg kosztów finansowych, e, związanych z samą rekrutacją, wdrażaniem pracowników, e, także z, no i trzeba jakby też znaleźć e, pieniądze na pokrycie kosztów wynagrodzeń tych osób, często wyższych nawet nieraz niż osoby, które dzisiaj dotychczas u nas pracują, bo taki jest rynek dzisiaj. W związku z tym, słuchajcie, to jest sfera tak zwana czerwona, bo, bo ta, za tym stoi szereg, szereg kosztów. Jeżeli będziecie zainteresowani, my mamy taki kalkulator dla, dla dyrektorów finansowych. Napiszcie proszę, że jesteście zainteresowani kalkulatorem dla dyrektorów finansowych i wtedy z wami się skontaktujemy i, i, i przekażemy takie rozwiązanie. W każdym razie mamy metodę na wyliczenie tego kosztu, ale zobaczcie, że z drugiej strony można potraktować tą, tą, tą sferę jako sferę zieloną, czyli jako naturalny potencjał do optymalizacji. Czyli gdybyśmy sobie wyobrazili, że będziemy w stanie mniejszą ilością osób, bo będzie nas mniej, zrealizować większą ilość pracy, to tak naprawdę to jest oszczędność. To jest, to jest oszczędność pieniędzy i oszczędność czasu, którą realizujemy. Dlatego jest to ta sfera zielona. I de facto będę Was zachęcał do tego, żeby patrzeć na, na potencjał tej, tej sfery i zrealizować ten potencjał optymalizacji kilkoma stosunkowo dostępnymi metodami, o których powiem gdzieś na końcu tego spotkania.